Dzisiaj gościmy w jednej z łódzkich kawiarni, aby spotkać się z kryminalistami, bo tak oczywiście pieszczotliwie nazywają się pisarze, którzy parają się tym gatunkiem.
Ja pokrótce przedstawię Państwu naszych gości. Pozwolę sobie zacząć od pani Agnieszki Lis.
Agnieszka Lis, Adam Widerski i Konrad Laskowski.
Pani Agnieszka jest autorką wielu książek. Jakbym miała teraz wszystkie Państwu przedstawić, zajęłoby nam to zbyt wiele czasu, więc zachęcam do zapoznania się z całą listą.
Agnieszka Lis jako jedyna z tego grona kobieta, przez lata była przede wszystkim pisarką powieści obyczajowych z wątkiem takim zaangażowanym społecznie, powieści psychologiczne.
Pani Agnieszka pisze nie tylko kryminały, ale również książki obyczajowe, zahacza o tematykę społeczną, historyczną.
Natomiast w pewnym momencie swojego życia zdecydowała się postawić na kryminał. I jak się okazuje, bardzo dobrze jej to wyszło i dzisiaj zaliczamy już ją do grona kryminalistów.
A pan Adam Widerski to nasze łódzkie kryminalne dobro.
No i dzisiaj rozmowy przede wszystkim z Agnieszką, która, tak jak wspomniałam, od 3 lat pisze kryminały, a także z naszymi łódzkimi kryminalistami.
Jutro pan Adam jest nauczycielem historii, więc gdzieś te elementy historii na pewno się w powieściach przewijają. I pan Konrad Laskowski,
Serdecznie zapraszam na relacje z tego wydarzenia.
póki co nie?
Bardzo serdecznie dziękuję za to zaproszenie. Rzeczywiście dosyć dawno w Łodzi nie byłam, przynajmniej na spotkaniu autorskim, bo w ogóle to bywam w Łodzi dosyć często i bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę tutaj być. Z tych wielu książek, o których Pani wspomniała, Pani Mileno, to ja się Państwu przyznam, że jednym tchem wszystkich też bym nie wymieniła, bo właśnie we wrześniu ukazała się 35. moja książka, więc to tak trudno by było wszystkie naraz. Mogłabym nawet o którejś zapomnieć, <laughs> przyznam szczerze. A ostatnia, która się ukazała, to Jutro już nigdzie nie pojadę, czyli właśnie trzecia część kryminału, więc ona idealnie wpisuje się w temat dzisiejszego spotkania. Podobnie jak 6 innych moich książek, z których 3 są w serii tak zwanej kolorowej, niebieski, czerwony, żółty, to są thrillery oparte trochę na takim zwodzeniu czytelnika pozornymi oczywiście działaniami nadprzyrodzonymi. Każda z nich jest inna w tym sensie, że są opowieści niezależne. Historie nie są połączone, mają odrębnych bohaterów, odrębne miejsca akcji. Natomiast 3 kryminały są pewnym ciągiem logicznym. Testament, czyli Ojca swego, Jutro już nigdzie nie pojadę. To jest ciąg, jedna historia, tylko w 3 tomach. I jest to historia o bardzo wścibskiej, aczkolwiek błyskotliwej i inteligentnej koszalińskiej dziennikarce radiowej. Koszalińskiej dlatego, że ja jestem z Koszalina. Jestem koszalinianką z krwi i kości i bardzo za tym miastem tęsknię, bo mieszkam w tej chwili w centralnej Polsce, niedaleko Warszawy. Morze to jest taki byt, który dla mnie jest no, właściwie na swój sposób żywy.
I ja za nim bardzo, bardzo tęsknię, więc ten Koszalin na kartach różnych moich książek się wielokrotnie przewijał i pewnie przewijać jeszcze będzie. Poza tym, że piszę książki, mam rodzinę i dwóch synów, i dom na głowie, i codzienne gotowanie, to jestem także z wykształcenia pianistką. I wykonuję swój zawód wyuczony w tym sensie, że wprawdzie nie koncertuję, no bo nie mam czasu ćwiczyć, więc jak się nie ćwiczy, to się nie gra. Tutaj jakby nie ma żadnej innej opcji, tak? Albo jeśli chcesz koncertować, musisz ćwiczyć, albo jeśli tego nie robisz, nie wychodź na scenę, bo będziesz oszukiwał po prostu publiczność. Więc nie gram, ale uczę w szkole muzycznej. Uczę w szkole muzycznej pierwszego stopnia gry na fortepianie. Sprawia mi to niebywałą satysfakcję i niebywałą przyjemność. Ja lubię pracować z dziećmi, lubię odkrywać w nich te ich talenty, lubię im pokazywać świat i w dużym skrócie czynić to, co trudne dla nich, czynić prostym. I to jest taka moja wielka, wielka satysfakcja.
Bardzo się cieszę, że spotykamy się dzisiaj, Agnieszko, w Łodzi. Udało się spotkać po dość długim czasie nieobecności. Spotykamy się ze względu na spotkanie autorskie trzech twórców, kryminalistów. No i ja muszę ciebie zapytać, jak ty się czujesz w roli kryminalistki, tak na dobrą sprawę od niedawna, bo to 2-3 lata, kiedy zadebiutowałaś w tej roli.
3 lata dokładnie. Ja się też bardzo cieszę. W Łodzi oczywiście bywam i bywałam wiele razy, no chociażby w swoim studiu Olu, ale faktycznie spotkania, takiego klasycznego spotkania w Łodzi bardzo dawno nie miałam i bardzo się dzisiaj z niego cieszę. Natomiast rzeczywiście mnie też bardzo zaintrygował i zainteresował temat, bo jak powiedziałaś, ja jestem relatywnie w kryminale i w thrillerze niedługo, bo 3 lata na rynku, a w ogóle, to wstyd się przyznać, ale 15 lat w przyszłym roku, nie wiem kiedy to zleciało. Więc ten kryminał jest ciągle taką dla mnie nowością i świeżością i tym bardziej z ogromną przyjemnością przyjęłam zaproszenie na tą dzisiejszą dyskusję. Czuję się w tym temacie świetnie. Odpowiadając już na twoje pytanie, wydałam 6 tytułów do tej pory. Ten jest dokładnie ostatni, jutro już nigdzie nie pojadę, zresztą serdecznie Państwa zapraszam do tegoż tytułu. Ale bardzo lubię ten gatunek, bardzo lubię wymagania, które stawia przed pisarzem kryminał bądź thriller, bo one są troszkę inne niż w obyczaju i bardzo mi się podoba to, że po prostu muszę przestawić myślenie na troszkę inne tory.
No właśnie, widzisz, bo kiedy rozmawiałyśmy ostatnio, ja pamiętam, że to były te pierwsze miesiące, kiedy ukazał się Niebieski, prawda?
Tak, Niebieski był pierwszy.
Bo to Niebieski był tym debiutem książkowym, jeśli chodzi o kryminał. I ja już wtedy ciebie trochę podpytywałam, bo tak jak mówisz, jesteś doświadczoną pisarką, natomiast głównie kojarzoną wcześniej z Obyczajowymi, psychologicznymi, zaangażowanymi społecznie często. No i teraz ta nagła zmiana. Pamiętam, że wtedy opowiadałaś mi, że no to był skok na głęboką wodę. Z perspektywy tych 3 lat jesteś już osadzona z tego, co mówisz, no bo 6 książek napisanych. Kiedy wracamy do tego momentu, gdy podjęłaś tę decyzję, no i jakie to były emocje? Ja o te emocje, wiesz, bardzo lubię pytać.
Ogromne i oczywiście tej odpowiedzi się spodziewałaś, ale ja się też zastanawiałam ostatnio, czy podjęłabym tę decyzję drugi raz. I tak, zdecydowanie tak. Ja właśnie dzisiaj zaczęłam pisać 7. książkę w gatunku. <laughs> Dokładnie dzisiaj postawiłam pierwszą literę, zapisałam tytuł i pierwszy rozdział. I zdecydowanie tak, podjęłabym tę decyzję jeszcze raz. To jest po prostu inne doświadczenie pisarskie, niezwykle rozwijające, nie powiem dosyć trudne. Trudne także na rynku wydawniczym, bo okazało się, że tak jak w obyczaju byłam, tak jak powiedziałaś, już dosyć mocno osadzona, tak w kryminale, no, wydawcy, którzy mnie znali, stawali przed pewnym dylematem i wprost mi mówili, wiesz, musimy cię potraktować jak debiutantkę. No, to było trudne.
Taka lekcja pokory trochę, prawda?
Tak, to była trochę lekcja pokory, ale ja bym się podjęła jej jeszcze raz, dlatego że uważam, że warto. Warto szukać nowych ścieżek, warto się rozwijać, warto próbować nowych rzeczy, warto iść po prostu nowymi drogami.
No tak, zresztą wiesz, ten taki moment rozwoju zawsze zakłada pewien dyskomfort na początku, prawda? Gdyby było nam zawsze wygodnie w tych butach, to nie chcielibyśmy ich zmieniać.
No nie na darmo mówi się o wyjściu ze strefy komfortu, prawda? I tak naprawdę to z tego bierze się coś nowego, z tego się biorą nowe odkrycia, z tego się biorą w ogóle nowe rzeczy, z tego się bierze jak najszerzej rozumiany rozwój ludzki, jednostkowy i całych społeczeństw.
No to ja cię teraz muszę zapytać, co było pierwsze? Czy najpierw decyzja, czy już pisała się książka kryminalna i ty wtedy zastanawiałaś się nad wydawcą? Bo kryminały nie są wydawane w tym samym wydawnictwie, co powieści obyczajowe.
Nie, najpierw była decyzja. Decyzja, że ja właśnie chcę czegoś nowego. Troszkę ona była podyktowana tym, że w literaturze obyczajowej, czy może raczej autorki literatury obyczajowej traktowane są jako taki, no proszę, wybaczcie Państwo, taki trochę gorszy sort pisarzy. A no bo to takie tam, a to takie tam pisanie, tam, wiecie, w oderwaniu trochę tutaj zupę zamieszam, tam coś tam.
Czy taka babska literatura?
Taka babska, to tam takie tam nic. Co jest oczywiście bardzo krzywdzącą opinią i dalece nieprawdziwą, bo pisanie dobrego obyczaju jest tak samo trudne jak pisanie każdego innego gatunku, jeśli robi się to dobrze. I pomyślałam, że bardzo chciałabym troszkę wyrwać się z tego zaklętego kręgu i spróbować tego gatunku, który uchodzi za dobry, za ten właściwy, za ten trudny. Więc była to kwestia decyzji.
Ja najpierw podjęłam decyzję, potem napisałam książkę, a potem zaczęłam szukać na nią wydawcy, więc była to taka trochę droga nietypowa dla mnie, dlatego że ja już od lat pracuję zupełnie inaczej. Ja mam umowy wydawnicze podpisane na kilka lat do przodu i ja dzisiaj wiem mniej więcej, co będę pisała za 3 lata. W związku z tym no, mam ten cykl pracy bardzo uporządkowany.
No tak, to już jest takie przewidywalne, prawda?
Bo ja mam po prostu długoterminowe, długoletnie umowy z wydawcami. Zresztą ja nie chcę podpisywać umowy na jedną książkę, bo to jest kwestia nauczenia się systemu pracy wydawcy, jego pracowników. Każdy dział promocji działa troszkę inaczej, każdy proces wydawniczy jest troszeczkę inny. Uczenie się tego jest oczywiście ciekawe, ale nie wnosi aż tak wiele. <laughs> Więc wolę wiedzieć, jak pracować z danym konkretnym wydawcą i po prostu pracować nad książką i nad tekstem i nie tracić czasu na rozważania, czy lepiej uderzyć do tej osoby, czy do tej osoby, czy taka ścieżka, czy inna. Dlatego ja nie chcę podpisywać umów na jedną książkę, wolę mieć ich zawsze wiele na najbliższy czas i wtedy wiadomo, wtedy mam oddać taki tekst, wtedy mam oddać taki tekst, wtedy taki wydawca też wie, czego się po mnie spodziewać. Jest to taka spokojna, w miarę stabilna praca. Dlatego ten taki proces poszukiwania zupełnie nowego wydawcy był dla mnie czymś nowym i był dyskomfortem.
No tak, takie tornado trochę na drodze pisarskiej.
Trochę tak, ale warto było.
A pamiętasz, kiedy powstała ta pierwsza powieść? Ja Niebieski czytałam i pamiętam te emocje, które mi towarzyszyły podczas lektury.
Niebieski gdzieś tutaj jest.
Pamiętam to i byłam zafascynowana tym, wiesz, jak ty tak potrafiłaś połączyć te wątki, bo jednak, no, nie oszukujmy się, trochę ja również jako czytelnik, kiedy zaczęłam czytać tę książkę, oceniałam, na ile pisarka powieści obyczajowych wejdzie w kryminał, na ile mnie zafascynuje.
Na ile sobie poradzi, prawda? Nazwijmy to po imieniu. Na ile sobie poradzi z tematem.
No trochę tak. No ale poradziłaś sobie.
To był rok 23, jak Niebieski się ukazał, natomiast ja go napisałam blisko 3 lata wcześniej. Długo trwał ten proces znajdowania wydawcy, ale też i podejmowania decyzji o tym, jaki to będzie wydawca, dlatego że ja miałam propozycję, ale od takich wydawców, z którymi niekoniecznie chciałam pracować, więc jak udało mi się ostatecznie podpisać umowę z wydawnictwem Purple Book, no to się go trzymam, bo bardzo dobrze mi się z nim pracuje.
No i teraz mamy całą serię kolorów. Czemu akurat wiesz kolory, Agnieszko? Czemu w tę stronę?
No wiesz, to jest tak trudne pytanie, ja nie potrafię odpowiedzieć na to. Czemu taki temat, czemu tacy bohaterowie, to jest coś, co przychodzi, coś, co się pojawia. Jest w tym pewna magia, że my tak naprawdę nie do końca wiemy, dlaczego o czymś piszemy.
I to jest taka ta część dosyć mocno tajemnicza pracy pisarskiej, no bo potem to już mamy warsztat, to już mamy stawianie literek, przygotowanie konspektu, wypełnianie go odpowiednią fabułą, więc potem to już jest rzemiosło. Natomiast ten pierwszy moment właśnie znajdowania tematu, klimatu, tytułu, no to są procesy, których ja wytłumaczyć tak do końca nie potrafię.
A ja muszę cię zapytać jeszcze właśnie o te kolory, dlatego że jest coś takiego jak...
Będą jeszcze kolejne dwa co najmniej.
Aha, no to pięknie, jak zjawisko synestezji, ono istnieje, czyli właśnie to taka percepcja kolorami i tak się zastanawiam, czy to właśnie w ten sposób nie poszłaś tym tropem, pisząc te książki.
Postrzegania, widzenia kolorami. Poszłam trochę tym tropem, to znaczy ja nie widzę ludzi kolorami, tak? Natomiast ja czasami widzę dźwięki kolorami. Jestem pianistką z wykształcenia, jestem muzykiem, dźwięki są mi bardzo bliskie i mi się zdarza, szczególnie kiedy jestem mocno zmęczona, że ja widzę dźwięki kolorami. I to jest takie dosyć szczególne doświadczenie rzeczywiście i chyba trochę je próbowałam przełożyć tak na bardziej ogólne doświadczenie ludzkie.
No ja ci powiem, że w przypadku kryminałów dla mnie, jako dla osoby, która rozmawia z twórcami, jest o tyle trudniej, bo za wiele nie mogę zdradzić, prawda?
To prawda.
Bo nie daj Boże gdzieś wyjdzie, kto co zrobił i wtedy po prostu czytelnik straci tą radość z pisania.
Albo w ogóle nie będzie chciał przeczytać.
No właśnie, no ale ja muszę cię zapytać o najnowszy, tak?
Najnowszy, czyli ten. Jutro już nigdzie nie pojadę. No oczywiście za dużo zdradzić nie mogę, to wiadomo. Ale rzecz dzieje się w Koszalinie, czyli moim rodzinnym mieście, gdzie bardzo, uwaga, uwaga, proszę Państwa, wścibska dziennikarka radiowa.
Dobrze, że nie telewizyjna.
Nie, nie, radiowa. Ma takiego nosa do znajdowania spraw, o których wszyscy uważają, że te śmierci, no bo kryminał, no to śmierci były naturalne, a ona mówi nie, tam coś mi nie pasuje, coś, przepraszam za kolokwializm, śmierdzi. I ona za każdym razem okazuje się, że ma rację. Wbrew wszystkim wokół, wbrew policji, która też się zbywa, no, że to przecież tak niemożliwe, to tak nie było. Ona się upiera, że jednak tak. I podobnie jest w tej książce. Ona też twierdzi co innego niż policja i niż wszyscy wokół. Jutro już nigdzie nie pojadę, dlatego że bohaterowie, a właściwie jedna z bohaterek i bohaterów, bardzo dużo podróżują. Podróżują koleją, stąd tutaj mamy przepiękny zresztą przemyski dworzec kolejowy. Jak będziecie Państwo w Przemyślu, to zapraszam, naprawdę warto to miejsce zobaczyć. On jest jak pałac dosłownie i z zewnątrz, i wewnątrz.
No tak też wygląda, powiem szczerze.
Tak, i rzeczywiście tak wygląda ten dworzec. To jest niesłychanie ciekawe miejsce. Stąd znalazł się właśnie na okładce, bo bohaterowie tam też dojeżdżają.
Rzecz dzieje się, no oczywiście gdzieś tam w tle z morzem, moim ukochanym, ja z Koszalina pochodzę, więc i Koszalin, i morze, i historia tego miasta, i historia regionu są mi szczególnie bliskie, więc pewne elementy też tam zawarłam. Na przykład taka ciekawostka, wiosną tego roku przez zupełny przypadek przy pracach remontowych jednej, no wtedy z podkoszalińskich willi, dzisiaj to już są granice Koszalina, odnaleziono pomnik, który grubo ponad 200 lat temu został postawiony na rynku koszalińskim jako podziękowanie dla cesarza Prus za wsparcie mieszkańców przy odbudowie miasta po wielkim pożarze. I tenże pomnik, to było wielkie założenie pomnikowe, był tam i sam władca, i jego rycerze, i tam tych figur było więcej. Niemcy na początku 45 roku gdzieś ten pomnik wywieźli. Nikt nie wiedział gdzie. Przez przypadek go dzisiaj znaleziono, tak? W tym roku dosłownie. Także taka ciekawostka.
No proszę, widzisz, jak ty opowiadasz. Ja już jadąc na wywiad z tobą, myślałam sobie o tym, że ty tak pięknie opisujesz miejsca, w których dzieje się akcja, abstrahując od tego, czy to jest kryminał, czy to jest powieść obyczajowa. I ja czekam z utęsknieniem, żeby pojawiła się nasza Łódź, może tak nieśmiało, nieśmiało, ale gdybyś tutaj...
Taka zaczepka. Taka zaczepka.
No jesteś dzisiaj w Łodzi, mam nadzieję, że będziesz bywała częściej, bo wiem, że ty lubisz też się zaznajamiać z danym miejscem, lubisz być w danym miejscu, no po prostu zrobić taki research, prawda?
Lubię je poznawać i poznawać historię miejsca, poznawać ludzi, którzy kiedyś w tym miejscu mieszkali, a których ślady ciągle gdzieś wokół nas są. My nie żyjemy w próżni. W miejscach, domach, mieszkaniach żyli kiedyś ludzie, tak? Albo jeśli nie w tych samych budynkach, to w tych samych miejscach albo w okolicy. Oni mieli swoją historię, oni mieli swoje bardzo ciekawe i mniej ciekawe przeżycia. Dla mnie jest fascynującym poznawanie losów takich ludzi.
No właśnie, więc do tego tak zachęcamy. Ja myślę, że będę mówić za większość mieszkańców Łodzi, że byliby na pewno bardzo mile połechtani, gdyby się okazało, że któraś z twoich książek będzie się działa właśnie tutaj u nas.
Czuję się sprowokowana. <laughs>
No dobrze, to teraz na koniec, Agnieszko, no bo jesteś takim rodzynkiem, kobietą wśród kryminalistów łódzkich, bo zarówno Adam Widerski, jak i Konrad to łodzianie, chociaż jeden z nich już wyemigrował do Warszawy. Powiedz mi, czy takie spotkania, kiedy no, nie ty sama prezentujesz swoją twórczość, tylko w jakiś sposób te treści kryminalne korespondują ze sobą, to jest ułatwienie czy przeszkoda do tego, żeby rozmawiać o swojej literaturze?
To jest po prostu coś zupełnie innego. Ja lubię i spotkania indywidualne, które jakby dają Zupełnie inną przestrzeń do dyskusji z czytelnikiem, jak i takie spotkania jak dzisiaj, które traktuję bardziej jako swoisty panel, taki przyczynek do dyskusji o kondycji literatury kryminalnej w tym momencie w ogóle. Bardzo lubię dyskutować, bardzo lubię czasami nawet i spierać się z rozmówcami, aczkolwiek nie przypuszczam, żebyśmy dzisiaj się jakoś mieli mocno nie zgadzać w swoich poglądach. Jakkolwiek w ogóle dyskusja to jest coś, co ja sobie bardzo wysoko cenię. Dlatego panel z obecnością większej ilości osób, większej ilości pisarzy dla mnie jest bardzo pozytywnym przeżyciem.
I teraz tak zupełnie na koniec, odchodząc od literatury kryminalnej, no chcę zapytać o adaptację twojej książki, bo premiera już niebawem.
Tak, premiera już, proszę Państwa, za miesiąc właściwie. 28 listopada film Piernikowe Serce wchodzi już oficjalnie do wszystkich kin w Polsce. Jest to adaptacja luźna dosyć, ale zainspirowana moją powieścią Marcepanowa Miłość, a właściwie kilkoma powieściami świątecznymi moimi, bo są tam wątki także z innych moich powieści świątecznych. Obsada jest naprawdę znakomita. Grają Małgorzata Socha, Barbara Kurdej-Szatan, Katarzyna Żak, Olga Bołądź, Mikołaj Roznerski, Stefan Pawłowski, Piotr Głowacki, Bogdan Kalus, także naprawdę plejada polskich gwiazd gatunkowych. Reżyseruje Piotr Wereśniak, więc także znakomity reżyser. No, trudno sobie wyobrazić naprawdę lepszą ekipę do tego filmu. Ja już go, przyznam się szczerze, widziałam. Jest piękny. I bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do kin.
Drodzy panowie, dzisiaj spotykamy się na panelu kryminalnym w jednej z łódzkich kawiarni. Przed chwilą rozmawiałam z Agnieszką Lis, która 3 lata temu debiutowała jako kryminalistka. No a wy tak naprawdę od samego początku celowaliście w ten gatunek. No to ja muszę zapytać, dlaczego kryminał? Lubicie, jak krew się leje?
No, kryminał jest bardzo fajnym gatunkiem, to jest takie troszeczkę domino zagadek, ja to tak nazywam, czyli zagadki składające się z małych klocuszków i dzięki tym klocuszkom rozwiązuje się po prostu całą tą kryminalną zagadkę i śledzenie praktycznie głównego bohatera i śledzenie wszystkich wydarzeń, będąc nawet czytelnikiem, jest bardzo ciekawe, a co dopiero wymyślanie tych fajnych zagadek.
Tak, ja zgadzam się z tym, co powiedział Adam. U mnie też to wyglądało podobnie, gdyż byłem przede wszystkim czytelnikiem kryminałów, więc potem narodziła się ta chęć stworzenia własnego i w końcu on powstał jako debiutancka powieść, ale przez to cały czas jestem określany jako autor kryminałów, a tylko jedna z moich trzech książek kryminałem jest de facto. Tak, ale sądzę, że tak wcześniej padło, właśnie kryminały są o tyle ciekawe dla czytelnika, bo są to zagadki, ale też dla nas, gdyż kiedy je tworzymy, to naprawdę możemy dać popis całej naszej kreatywności, jak to wszystko utkać, by to wszystko jakby Miało sens, logiczną spójność, wynikało jedno z drugiego i to jest naprawdę świetna w ogóle gimnastyka dla mózgu też podczas procesu kreatywnego. Więc też polecam wszystkim, chociaż spróbować raz w życiu napisać.
No właśnie, ale wiecie, jeśli chodzi o kryminał, to naprawdę to jest wymagający gatunek. Lubimy wszyscy czytać kryminały, ale żeby stworzyć taką fabułę, która wciąga, no to już jest zadanie. Rozmawiałam z Agnieszką, pytałam o to, czy któraś z jej książek nie mogłaby się wydarzyć w naszym mieście. Was o to nie muszę, drodzy panowie, pytać, bo wy piszecie kryminały, które tutaj dzieją się w naszym mieście, za co serdecznie, chciałam powiedzieć, żałuję, serdecznie dziękuję, nie żałuję, nie żałuję. To z kolei pytanie, czy myśleliście o tym, żeby, no w przypadku Adama to tak jest, że nie tylko do Łodzi, tylko też w innych miejscach, do innych miejsc nas zabiera. Czy myśleliście o tym, żeby gdzieś w te kryminały umieścić w innych częściach kraju, a może gdzieś za granicą?
Znaczy, no, skolioza też przewija się przez inne części województwa łódzkiego, głównie bo są Skierniewice, Ozorków, Bełchatów się przewija, Zgierz w fabule. Odnośnie umieszczania ogólnie kryminałów w głównej osi w innych miejscach w Polsce, to może nie wszyscy wiedzą. Ja na co dzień mieszkam w Warszawie i teraz powiem to na antenie, więc może dzięki temu się zmobilizuję, by skończyć. Powstaje obecnie kryminał ulokowany właśnie w Warszawie.
Czyli mówisz i masz. No wystarczy, że ja zadam pytanie. <laughs> A u ciebie, Adam?
No, w moim przypadku no to już z pięciu książek 3 dzieją się w Łodzi, natomiast dwie dzieją się zupełnie gdzieś indziej. Jest to Góra Ślęża i Masyw Ślęży i oczywiście Ojcowski Park Narodowy. No postanowiłem troszeczkę odejść od Łodzi, chociaż zawsze się zastanawiam, czy to jest dobry moment, bo wielu czytelników mi zwraca jednak, abyś wrócił do tej Łodzi w kolejnej książce. Więc no, w kolejnej książce będę wracał do Łodzi i mam nadzieję, że Łódź będzie bardzo mocno doceniona. Natomiast też wydaje mi się, że takie troszeczkę przejście do innego miejsca w powieści też jest dobrym takim motywem, ponieważ dodaje pewnej takiej świeżości, szczególnie jeżeli kilka książek jest o Łodzi.
To tylko na sam koniec zapytam, czy kryminaliści się wspierają?
Oczywiście, że tak.
Znaczy, kryminaliści to jest chyba pytanie do śledczych, bo nie wiem, jak to wygląda w
Nie, no tutaj wszyscy wiemy, że kryminalista to jest ten pieszczotliwie nazywany autor powieści kryminalnych. Ja o nic nie podejrzewam, chyba że masz coś na sumieniu. <laughs>
Nie powiem. Tak, ja wiem, że takie określenie panuje, chociaż ja nie jestem tylko wielkim fanem, szczerze powiedziawszy. Czy kryminaliści, czy autorzy się wspierają? Owszem, wspierają się. Ja na przykład dużo porad pozyskuję od innych autorów. Tutaj, jeżeli jak mówimy o Łodzi, to przy okazji pozdrawiam Macieja Kaźmierczaka, bo on całkiem dużo pomaga i tłumaczy. Ale jeżeli chodzi o sam proces kreatywny, to sądzę, że on zawsze powinien być indywidualny. Musimy tutaj sami w całą fabułę, bohaterów, dialogi, całą sekwencję zdarzeń wymyślić samodzielnie. A możemy o jakieś porady pytać o jakieś tam kosmetyki, czy całej otoczki wydawniczej, powiedzmy.
Cóż, bardzo dziękuję za rozmowę i za chwilę będziemy się przyglądać dyskusji kryminalnej.